Jedną z najważniejszych rzeczy, jakie możemy zrobić, to wzięcie osobistej odpowiedzialności za własne zdrowie.
Taking personal responsibility for our health is one of the most important things we can do.
Regularne ćwiczenia, niepalenie i zdrowa dieta mogą pomóc zapobiegać, a nawet cofnąć niektóre z najczęściej występujących chorób.
Regular exercise, not smoking, and eating a healthy diet can help prevent and even reverse some of the most common diseases. And most people know this, so why don't they eat healthier?
Większość ludzi o tym wie. Dlaczego więc nie odżywiają się zdrowiej?
Watch the video to find out.
Obejrzyj ten film, aby się dowiedzieć. To prawda, że przekazy medialne dotyczące odżywiania są często niespójne i zagmatwane, a mimo to wielu Amerykanów wie, jak wygląda zdrowa dieta.
Yes, media messages surrounding nutrition are often inconsistent and confusing, but many Americans know what constitutes a healthy diet.
Czy ktokolwiek naprawdę wierzy, że picie brązowej wody gazowanej z cukrem jest dla nich dobre?
I mean, does anyone really think drinking carbonated sugar water is good for them? The issue is that they don't appear to be translating their knowledge into action.
Problem jednak polega na tym, że ludzie często nie wprowadzają wiedzy w czyn. Istnieje wiele czynników, które mogą utrudniać zmianę zachowań żywieniowych.
There are a number of reasons people have such difficulty changing their dietary behaviors.
Choć ignorancja i zamęt informacyjny mogą odgrywać w tym rolę, motywacja do zmian ma prawdopodobnie znacznie większe znaczenie.
While ignorance and confusion may play a part, the motivation to change is likely much more important. Certainly, we are living in a world that pushes us to eat whatever
Niewątpliwie egzystujemy w świecie, który ułatwia konsumpcję czegokolwiek, na co tylko mamy ochotę, bez względu na długoterminowe konsekwencje.
we want, regardless of the long-term consequences.
Lecz jeśli chodzi o zmianę zachowania, jedną z największych barier jest konieczność uświadomienia ludziom potrzeby zmian.
But one of the major problems in getting people to change behavior is the need to get them to recognize the to change. For example, if you ask people how much meat they eat, or greasy food, eggs, sweets, alcohol, butter, they claim to be eating less than the average person.
Jeśli na przykład zapytać ludzi, ile spożywają mięsa lub tłustego jedzenia, jaj, słodyczy, alkoholu lub masła, utrzymują, że jedzą mniej niż przeciętny człowiek.
So if people think they're at less risk than others,
Dopóki więc myślą, że są mniej zagrożeni niż inni, mogą lekceważyć zalecenia dotyczące zdrowszego odżywiania się, uważając, że już je stosują.
they may dismiss advice to eat more healthfully, thinking that they already eat healthier.
I być może tak jest?
Maybe they are? No, people rated their own eating behavior as healthier on average,
Nie. Przeciętnie ludzie oceniali swoje własne zachowania żywieniowe lepiej, nawet gdy ich rzeczywiste nawyki były fatalne.
even when their actual eating habits <laughs> were terrible.
I dlatego być może kampanie prozdrowotne muszą w pierwszej kolejności uświadomić ludziom, jak bardzo źle się odżywiają.
Uh, for this reason, maybe health-promoting campaigns need to people aware of how badly they're eating.
Ale kiedy to robimy, dzieje się coś dziwnego.
But when you do that, a strange thing happens.
Po skonfrontowaniu ludzi ze stanem przeciętnej diety zmieniają oni swoje odpowiedzi tak, by sprawiać wrażenie zdrowszych niż przeciętny osobnik.
If you challenge people with the reality, with the average person, <laughs> they change their answer to make themselves appear as though they're still healthier than average.
Gdy nasz pozytywny wizerunek zostaje zagrożony po porównaniu zachowań uznanych za ryzykowne dla zdrowia, nie tylko zaniżamy kalkulację częstotliwości wykonywania tych zachowań, och, nie jadam wcale tak dużo mięsa.
When people's favorable comparisons on risky behaviors are threatened, they not only reduce their estimates how often they engage in those behaviors, oh, I don't eat that much meat, but they also attenuate the significance of those behaviors.
Umniejszamy także znaczenie tych zachowań.
Meat's not that bad for you anyway.
Mięso nie jest dla nas wcale takie złe. Badania pokazują, że palacze mają silną tendencję do zaniżania ogólnych zagrożeń związanych z paleniem tytoniu, pogłębiania złudzeń oraz fałszywych przekonań, by usprawiedliwić wybór kontynuacji palenia.
Underestimate all smoking-related risks, uh, developing a series of illusions and false beliefs to support their choice to keep on smoking.
Dlaczego tak wiele osób nadal odpala, pomimo szkodliwego wpływu palenia na ich zdrowie?
Why do so many people continue to light up in spite of smoking's harmful effects to their health?
Z mniej więcej tych samych powodów, przez które jedzą niezdrową żywność.
For many of the same reasons people continue to eat unhealthy food.
Po pierwsze, wmawiają sobie, że są mniej zagrożeni niż inni, którzy też angażują się w te same zachowania.
First, they convince themselves that they are less at risk than others who engage in the same behavior.
Poza tym optymistycznym przekonaniem, palacze zaniżają także stopień, w jakim palenie zwiększa ryzyko zachorowania na raka płuc, myśląc, że osoby palące dwie paczki dziennie mają tylko pięć razy większe ryzyko zachorowania na raka płuc, podczas gdy ryzyko to jest dwudziestokrotnie większe.
And in addition to this optimism bias, smokers on the extent to which smoking elevates lung cancer risk. Two-pack-a-day smokers only have like five times the risk of getting lung cancer when their actual risk is twenty-fold higher.
Ponadto wielu palaczy wierzy, że rak płuc jest determinowany głównie przez geny.
And anyway, many smokers believe lung cancer is mainly determined by one's genes. Many food-related hazards share the same optimistic bias, such as heart attacks and heart disease are our number one,
Ten sam optymistyczny stosunek istnieje też odnośnie wielu innych zagrożeń, w tym zawałów i chorób serca, przyczyny śmiertelności numer jeden, otyłości, cukrzycy i innych zagrożeń związanych z żywnością.
obesity, diabetes, and all the rest.
Ludzie są często bardzo pomysłowi w znajdowaniu wymówek dla podtrzymywania przeświadczenia, że ich własne ryzyko jest mniejsze niż ryzyko, na jakie narażeni są ich rówieśnicy.
People are often quite ingenious in finding reasons for believing that their own risk is less than the risk faced by their peers.
Dlatego być może rzecznicy zdrowia publicznego muszą być równie pomysłowi, jeśli chodzi o zrozumienie źródeł tego nierealistycznego optymizmu oraz w poszukiwaniu metod, które pomogą ludziom posiąść dokładniejszy obraz ich własnej podatności na zagrożenia.
Maybe public health advocates need to be just as ingenious in understanding the origins of this unrealistic optimism and in finding approaches to help people gain a more accurate picture of their own vulnerability. All sorts of work is being done trying to reduce or eliminate bias, but we must consider the possibility that reductions in optimistic bias may lead to reductions in self-esteem and psychological well-being if people start to realize just how much risk they truly face and how much they have themselves to blame.
Prowadzone są różnego rodzaju prace mające na celu ograniczenie lub wyeliminowanie tej optymistycznej tendencyjności, ale musimy mieć na uwadze, że redukcja tej tendencyjności może prowadzić do zmniejszenia poczucia własnej wartości i samopoczucia psychicznego, gdy tylko ludzie zaczną pojmować ogrom ryzyka, z jakim mają do czynienia oraz jak bardzo są sami sobie winni. Pracownicy służby zdrowia muszą niejako balansować na cienkiej linie, edukując ludzi na temat ogromnej władzy, jaką wszyscy posiadamy, jeśli chodzi o zachorowanie na raka.
This reminds me of the tightrope wire health professionals have to walk, telling people how much power we all have over getting cancer.
Ten oto, skądinąd często cytowany artykuł wylicza, iż możemy być w stanie zapobiec około dziewięćdziesięciu procentom nowotworów u ludzi.
Uh, this is the off-cited paper that calculated that we may be able to prevent approximately ninety percent of human cancers.
Choć mówiąc o obecnych trendach, badacz mówił o obecnych trendach lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to artykuł ten został opublikowany.
But by present trends, the researcher is talking about present trends of the nineteen sixties when the paper was published.
Trendy te są jednak aktualne do dziś, około pół wieku później.
They remain true to this day, though, about a half century later.
Czynniki genetyczne nie są główną przyczyną chorób przewlekłych.
Genetic factors are not the major causes of chronic diseases. Using identical twins to see how much was really just in genes, of all the chronic diseases they looked at, cancers had the lowest genetic component.
Użyto identycznych bliźniaków dla porównania, ile rzeczywiście zależy od genów i ze wszystkich przeanalizowanych chorób przewlekłych komponent genetyczny był najniższy przy nowotworach. Tylko około dziesięć procent przypisuje się złym genom.
Again, only about ten percent attributable to bad genes.
To, co jest dziedziczne w rodzinach, to złe nawyki.
What runs in families is bad habits.
Kiedy upowszechniamy te dobre wieści, informując, ile władzy naprawdę mamy nad tym, by nie zachorować na raka, co z ludźmi, którzy już go mają?
But when you go out there and tell everyone the good news about how much power we have over not getting cancer, what about the people who already have it?
Kiedy diagnozujemy raka, ludzie często pytają: dlaczego ja?
When people are diagnosed with cancer, they often ask, why me?
Czy zrobiłem, zrobiłam coś złego?
Did I do something wrong? Is this my fault?
Czy to moja wina? Możecie sobie wyobrazić, że odpowiedź no tak, w pewnym sensie może wpłynąć destrukcyjnie na chorujących lub tych, którzy przeżyli raka.
So you can imagine how the message of, well, yeah, kinda, could be destructive for patients or survivors. In other words, a message that is intended to empower people in a prevention context could just cancer victims feel guilty.
Innymi słowy, przesłanie, które ma na celu wzmocnienie ludzi w kontekście profilaktyki, może sprawić, że osoby chorujące na raka poczują się winne, ale prawda jest prawdą, bez względu na to, jak trudna może być.
But the truth is still the truth, no matter how difficult it may be. So what we have to do is try to guide patients to switch from feelings of guilt to a responsibility.
Musimy zatem próbować zachęcać chorujących do przejścia od poczucia winy do odpowiedzialności.
They have personal control.
Mają nad tym kontrolę osobistą.
They can make different choices from then on.
Mogą od tej pory dokonywać innych wyborów. Musimy pomóc im odzyskać poczucie sprawczości.
We need to give them a sense of agency in their life. Better, though, to try to take those steps before you get cancer.
Lepiej jednak podjąć te kroki, zanim zachoruje się na raka.